Siemanko, z tej strony Siwy Trener. Dziś akcja, którą przygotowałem dla Łukasza Rajewskiego na K S W trzydzieści, było to parę ładnych lat temu, a walczyłeś wtedy z...
Kubą Kowalewiczem.
Dokładnie. Zaczynamy. Pierwsza rzecz, obijamy korpus. W małej rękawiczce od M M A obijamy korpus. Bum. Schodzimy mocno na dół. Bum. Bam. Po kilku takich strzałach zawodnik już zaczyna reagować, zaczyna reagować, że coś się dzieje, zaczyna go boleć, więc robimy zwód, hop, czyli lewy do połowy, hop, dajemy prawy na górę, przechodzimy i lewy high kick na głowę. Zobaczcie, czyli raz, hop, ba, hop, ba, teraz hop, ba, ba, hop, ba, hop, ba, hop, ba, ba. Elegancko, elegancko, no, hop, ba, hop, ba, hop, ba, ba. Ok, jeśli Wam się podobało, uważacie to za wartościowy temat, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w następnym odcinku.
Bardzo dobra akcja.
<laughs> Dobra, bardzo dobra akcja.